Paulina Smaszcz zdradza, kim jest jej nowy Byl bardzo dzielny na pierwszej randce nie uciekł. Przez ostatnie dni Paulina Smaszcz bezlitosnie bombarduje internautów swoim szczęściem. Jak nie tańczy do rozstaniowego przeboju Miley Cyrus, to pokazuje krótko przystrzyżony tyl głowy mężczyzny, z którym jest rzekomo w związku. W rozmowie z Co za tydzień dziennikarka opowiedziała w końcu nieco więcej o swym tajemniczym wybranku. Ponoć ukrywała na pierwszym spotkaniu, jaka jest naprawdę, aby czasem nie sploszyć swojej randki. Smaszcz bez bicia przyznała, że na pierwsze randki ubiera się inaczej niż zazwyczaj. Przybiera również kompletnie inna osobowość od tej, która możemy obserwować na co dzień. Tym razem miała ułatwione zadanie. Mężczyzna okazał się Holendrem, przez co nie miał pojęcia ani o niej, ani o całej aferze z kurzopkami. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Zawsze staram się trochę schować na randce, czyli nie być właśnie taka petardowa. Jest to obcokrajowiec, który w ogóle mnie nie kojarzyli świetnie. To jest ciekawe, że na randce jestem zawsze totalnie zachowawcza, koszula skromna, albo sweterek. Spodnie, opowiedziała Paulina bez cienia zażenowania. Staram się nie być taka hej do przodu, bo ja się boję, że on ucieknie, że wchodzę. Buchem ta energia, a ona ea, uciekam ciagnęła dalej zakochana. Dalej w wywiadzie z Co za tydzień mogliśmy wyczytać, że owy tajemniczy wybranek jest z zawodu inżynierem. Człowiekiem światowym, a do tego potrafi zapanować nad jej nieokrzesanymi wybuchami energii. Do tego nie dal nogi przy pierwszym spotkaniu, za co należy mu się dodatkowe dziesięć punktów. Nie przestraszył się, jest bardzo dzielny. Cudowne jest też to, że nie ma mediów społecznościowych. W ogóle go nie interesuje ten świat. Jest inżynierem, osoba z innego świata i tak. Jak ja jestem taka wow, tak on jest wycieszony i spokojny. Daje mi ogromne poczucie bezpieczeństwa i spokoju, którego bardzo potrzebowałam, a od wielu lat go nie zaznałam. Przypomnijmy, Paulina Smaszcz uzbrojona w mikrofon pieje do piosenki Miley Cyrus podczas nocnej przejażdżki taksówka. Smaszcz pokusila się również o wyliczenie fundamentów, na których powinien być zbudowany zdrowy, trwały związek. Jak doskonale wiemy, jest w tym zagadnieniu niekwestionowana ekspertka. Zainteresowania muszą być wspólne, system wartości, kręgosłup moralny, pomysł na życie. Przecinek dzięki Bogu mamy wspólny ten system wartości. On jest też po przejściach, jest w moim wieku.
W sensie osobowościowym jest to kontrast, ale w sensie takich przewodnich rzeczy, które powinny towarzyszyć życiu, to jest to taka sama osoba. Jak obstawiacie, ile minie, zanim pan inżynier odpali sobie translatora w Google i poczyta o niektórych ekscesach ukochanej?